Ponieważ nie wszystkim to szło, to spróbujemy się pobawić tak, że rozwiążemy to sobie tu i będziecie mogli to sobie obejrzeć w dowolnym momencie. Do 200 gramów wody dodano mieszaninę zawierającą łącznie 2 mole KOH i 2 mole NaOH zmieszanych w stosunku wagowym 2 do 1. A więc mamy informację taką, że macie wodorotlenek potasu, wodorotlenek sodu, których łącznie mamy 2 mole i wiemy, że występują one w stosunku wagowym 2 do 1. No i jest to, jeszcze raz podkreślam, stosunek wagowy. Żeby wydobyć, ile w tych dwóch molach jest każdego z tych wodorotlenków, musimy przerobić stosunek wagowy na stosunek molowy. To udajemy, że liczymy mole. Właściwie to nawet nie udajemy, tylko liczymy. 2 na masa molowa KOH 56, mole wodorotlenku sodu 1 dzielimy na 40, 1 na 40, 0,025, 2 na 56, nie wiem ile to jest, kalkulator. 2 podzielić na 56, 0,036. I teraz już wiemy, że omówione wyżej wodorotlenki występują w stosunku 0,036 do 0,025. Zapiszemy to może ładnie, 36 do 25 w liczbach całkowitych. To oznacza, że na takie łączne 36 plus 25, 61 moli, nie pomyliłem się? Chyba nie. 50, 61 moli. Na takie łączne 61 moli mieszaniny, powiedzmy, że na przykład wodorotlenku potasu mamy 36 moli, a ponieważ naszej mieszaniny mamy 2 mole, to tam jest x tego wodorotlenku potasu. X się równa 2 razy 36 podzielić na 61, 1,18 mola. I to jest oczywiście wodorotlenek potasu. Ponieważ wodorotlenku sodu będzie 2 minus 1,18, czyli 0,82 mola, bez ponieważ. No i mamy policzyć stężenie procentowe wodorotlenku potasu w otrzymanym roztworze. Do tego potrzebujemy oczywiście przerobić mole na masę. Masa wodorotlenku potasu to 1,18 razy masa molowa KOH 56 się równa się Złoty 18 razy 56 się równa się 66 gramów około. Potrzebna będzie nam niestety również masa wodorotlenku sodu, bo on wchodzi w skład masy roztworu całego. 0,82 razy 40 masa molowa wodorotlenku sodu razy 40. 32,8, zrobimy z tego 33 gramy. I jesteśmy gotowi liczyć stężenie procentowe wodorotlenku potasu w otrzymanym roztworze. A zatem Cp się równa się masa wodorotlenku potasu 66 gramów przez masę całego roztworu i tu musimy dodać 200 plus 33 i plus 66, bo łączna masa roztworu to masa wody oraz wszystkich substancji w tej wodzie rozpuszczonych. 66 podzielić na tam wychodzi 299 się równa się 22%. No i powinno to Wam pomóc przygotować się chociażby do kartkóweczek.